Czy kiedykolwiek marzyłeś o podróży w miejsca, o których mało kto słyszał? Takie, gdzie natura jest nieokiełznana, a człowiek tylko gościem. Świat pełen jest zakątków owianych tajemnicą. Ale są też miejsca, w które lepiej nie stawiać stopy. Miejsca, gdzie śmierć czyha na każdym kroku. Miejsca, które od dziesiątek, a nawet setek lat pozostają zamknięte przed turystami. Od wyspy pełnej węży, przez opuszczone miasta skażone promieniowaniem, aż po obszary wojskowe, w których zniknęło już wielu ciekawskich. Dziś zabiorę Cię w podróż do 10 najbardziej niebezpiecznych i zakazanych miejsc na Ziemi. To nie jest zwykła lista atrakcji turystycznych. To katalog koszmarów, które lepiej oglądać tylko z bezpiecznej odległości na ekranie. Gotowy? Zaczynamy. Miejsce 10. Wyspa Węży. Ilha da Queimada Grande, Brazylia. Wyobraź sobie rajską wyspę u wybrzeży Brazylii. Złote plaże, bujna roślinność, szum oceanu. Brzmi pięknie? Niestety, Ilha da Queimada Grande to jedno z najbardziej przerażających miejsc na świecie. To tu mieszka od 2 do 5 tysięcy najbardziej jadowitych węży świata. Żararaka złocista. Ten gatunek to istny koszmar. Jad jednej żararaki potrafi stopić ludzkie mięso. Śmiertelność przy ukąszeniu sięgała dawniej nawet 90%, zanim opracowano antytoksyny. Wyobraź sobie spacer po lesie, gdzie na każdym drzewie, krzaku i skale może czaić się śmierć. Nic dziwnego, że brazylijski rząd całkowicie zakazał odwiedzania tej wyspy. Dostęp mają jedynie naukowcy, którzy badają populację węży. I to tylko w pełnym zabezpieczeniu. Legenda głosi, że ostatni mieszkaniec latarni morskiej został znaleziony martwy, otoczony przez dziesiątki węży. Od tamtej pory wyspa jest bezludna. Miejsce 9. Czarnobylska strefa wykluczenia, Ukraina. 26 kwietnia 1986 rok. Katastrofa w elektrowni jądrowej w Czarnobylu zmieniła historię Europy. Wybuch reaktora uwolnił radioaktywną chmurę, która rozprzestrzeniła się po kontynencie. Miasto Prypeć, niegdyś tętniące życiem, zostało ewakuowane w ciągu kilku godzin. Od tamtej pory czas zatrzymał się tam na zawsze. Dziś czarnobylska strefa wykluczenia to ponad 2,5 tysiąca kilometrów kwadratowych pustkowia. Choć istnieją zorganizowane wycieczki z przewodnikiem, wiele obszarów nadal jest tak skażonych, że przebywanie tam zagraża życiu. Promieniowanie wciąż kryje się w glebie, w wodzie, w opuszczonych budynkach. Prypeć przypomina miasto duchów. Na karuzelach nie bawią się już dzieci. Okna szkół straszą pustką, a bloki powoli pochłania las.
To jedno z tych miejsc, gdzie człowiek widzi, jak natura odzyskuje władzę. Miejsce ósme. Strefa 51, Nevada, USA. Pustynia Nevady kryje jedną z największych tajemnic współczesnego świata – Strefę 51. Oficjalnie to baza wojskowa służąca do testów lotniczych. Nieoficjalnie miejsce pełne teorii spiskowych, w tym tych o UFO. To teren tak pilnie strzeżony, że zbliżenie się do granicy strefy kończy się natychmiastową interwencją wojska. Wokół bazy ustawione są tablice ostrzegawcze. Śmiertelna siła może zostać użyta. Choć pewnie nie znajdziemy tam kosmitów, wiadomo jedno: w strefie 51 testowano najnowocześniejsze technologie wojskowe. Samoloty szpiegowskie, drony, systemy radarowe. Tajemnica wokół tego miejsca sprawia, że dla wielu podróżników stała się ono obiektem obsesji. Ale pamiętaj, krok za daleko i możesz zniknąć szybciej, niż się spodziewasz. Miejsce siódme. Wyspa Sentinel Północny, Indie. Na Oceanie Indyjskim, w archipelagu Andamanów, leży mała wyspa Sentinel Północny. Brzmi egzotycznie? Tylko że nie wolno się tam zbliżać. To dom plemienia Sentinelczyków, jednego z ostatnich nienaruszonych przez cywilizację ludów świata. Żyją w izolacji od dziesiątek tysięcy lat. Każda próba kontaktu kończyła się atakiem, strzałami z łuków i włóczni. Rząd Indii całkowicie zakazał wypraw na wyspę. Nie tylko po to, by chronić turystów przed atakiem, ale też Sentinelczyków przed chorobami, które mogłyby ich zdziesiątkować. W 2018 roku amerykański misjonarz próbował dostać się na wyspę. Nigdy z niej nie wrócił. To miejsce pozostanie tajemnicą. I tak powinno być. Miejsce szóste. Jezioro Natron, Tanzania. Na pierwszy rzut oka bajeczne jezioro w Afryce. Kolor wody przybiera intensywną czerwień, przypominającą krew. Ale pod tą barwną powierzchnią kryje się śmiertelna pułapka. Woda jeziora Natron ma odczyn tak zasadowy, że działa jak żrąca substancja. Zwierzęta, które wpadną do wody, dosłownie zamieniają się w skamieniałe posągi. Fotograf Nick Brandt uwiecznił ptaki i nietoperze zakonserwowane w solnych kryształach. Wyglądają jak rzeźby, ale to prawdziwe ofiary natury. Człowiek też nie miałby tam żadnych szans. To miejsce piękne i śmiertelne zarazem. Miejsce piąte. Jaskinie Lascaux, Francja. Na południu Francji kryją się jedne z najcenniejszych skarbów ludzkości. Malowidła naskalne sprzed 17 tysięcy lat. Jaskinie Lascaux to prawdziwe muzeum epoki kamienia. Ale nie można ich odwiedzać. Dlaczego? Bo każdy ludzki oddech, każda kropla potu wprowadza wilgoć i bakterie. A to niszczy rysunki, które przetrwały tysiące lat.
Po krótkim otwarciu w XX wieku naukowcy zauważyli rozwój pleśni i glonów. Dlatego jaskinie zostały zamknięte na zawsze dla turystów. Dziś istnieje tylko replika Lascaux 2, gdzie można podziwiać kopie malowideł. Miejsce czwarte. Dolina Śmierci, USA. To jedno z najgorętszych miejsc na Ziemi. Latem temperatura w Dolinie Śmierci potrafi przekroczyć 56 stopni Celsjusza. To więcej niż w rozgrzanym piecu. Brak wody, żar lejący się z nieba, burze piaskowe. Dolina Śmierci nie wybacza błędów. Każdy, kto wybiera się tam bez przygotowania, ryzykuje życiem. A jednak to miejsce ma swoją złowrogą urodę. Słynne wędrujące kamienie, głazy, które same przesuwają się po pustyni, zostawiając ślady, dodają mu tajemniczości. Miejsce trzecie. Jezioro Nyos, Kamerun. Afrykańskie jezioro Nyos wygląda spokojnie, ale kryje w sobie śmiertelną tajemnicę. Pod wodą gromadzi się ogromna ilość dwutlenku węgla. W 1986 roku doszło do tragedii. Niespodziewana erupcja gazu uwolniła chmurę dwutlenku węgla, która spłynęła po dolinie. W ciągu jednej nocy zginęło ponad 1700 osób i tysiące zwierząt. Ludzie zmarli we śnie, bez ostrzeżenia, bez szansy na ucieczkę. Dziś jezioro jest monitorowane, ale ryzyko wciąż istnieje. To jedno z najbardziej zdradliwych miejsc na Ziemi. Ciche, piękne i śmiertelne. Miejsce drugie. Miasto Fukushima, Japonia. W 2011 roku trzęsienie ziemi i tsunami doprowadziły do katastrofy w elektrowni jądrowej Fukushima Daiichi. Setki tysięcy ludzi musiały opuścić swoje domy. Podobnie jak w Czarnobylu, miasto stało się miastem duchów. Choć część obszarów została odkażona, wiele terenów nadal pozostaje zamkniętych. Promieniowanie jest zbyt wysokie, a powrót do normalności niemożliwy. To kolejne ostrzeżenie dla ludzkości. Technologia bywa potężna, ale też niebezpieczna. Miejsce pierwsze. Strefa Spokój. Silent Zone, Meksyk. Na pustyni Mapimi w Meksyku znajduje się tajemniczy obszar zwany Strefą Spokoju. Według lokalnych opowieści radio, telefony i kompasy przestają tam działać. Naukowcy twierdzą, że to efekt anomalii magnetycznych. Ale dla wielu to miejsce owiane legendami o UFO, meteorytach i dziwnych zniknięciach. Niezależnie od tego, ile w tym prawdy, Silent Zone pozostaje pustynią, która może być śmiertelnie niebezpieczna dla nieprzygotowanych. Jak widzisz, nasza planeta pełna jest miejsc, które fascynują i przerażają jednocześnie. Niektóre są zakazane, by chronić ludzi przed śmiercią, inne, by chronić same miejsca przed człowiekiem.
To lekcja pokory. Zanim więc następnym razem pomyślisz o ekstremalnej podróży, pamiętaj, są zakątki Ziemi, które lepiej oglądać tylko na ekranie. Które z tych miejsc zrobiło na tobie największe wrażenie? Daj znać w komentarzu. I jeśli podobała ci się ta podróż po mrocznych zakamarkach świata, nie zapomnij zostawić subskrypcji. Przed nami jeszcze wiele tajemnic, które czekają na odkrycie.